W dzisiejszej lekcji zajmiemy się instalacją WordPressa. Zakładam, że już wcześniej słyszałeś o WordPressie, dlatego że jest to najpopularniejszy system typu C M S, czyli do tworzenia stron, blogów i tak dalej w sieci. Swoją sławę zyskał, e, dzięki temu, że instalacja i obsługa jest bardzo prosta, intuicyjna, no i dzięki temu, że dużo osób czy firm korzysta z WordPressa do celów, e, zwiększenia, podniesienia pozycji w Google, czyli pozycjonowania. Tak naprawdę na WordPressie mm, można robić proste blogi, gdzie zaraz po instalacji cały system jest gotowy do blogowania, ale na WordPressie można zrobić także wiele ciekawych rzeczy, stron firm i tak dalej. Wszystko zależy od stopnia naszej wiedzy. No to zacznijmy od pobrania. Wpiszmy w wyszukiwarkę Google WordPress i od razu pojawi nam się strona p l wordpress kropka org. Wejdźmy sobie na stronkę. No i tu możemy sobie pobrać WordPressa. Uwaga, na stronie wordpress kropka org można także trochę w inny sposób korzystać z WordPressa, że nie pobieramy pliku, nie instalujemy u siebie na serwerze lokalnym czy na, u nas na hostingu, tylko, ym, WordPress jest hostowany na stronie wordpress kropka org. To, ta druga opcja jest polecana szczególnie osobom, które nie mają zielonego pojęcia o instalowaniu, e, i tworzeniu stron. My z racji tego, że jakieś pojęcie mamy lub chcemy mieć, to pobieramy WordPressa do nas na komputer. No to pobieramy tutaj, widać, że cała paczka zajmuje sześć siedem mega. Zapisujemy. No i teraz co z tą paczką zrobić? Tak jak przy wcześniejszych lekcjach, będziemy korzystali z programu WAMP Server. Program WAMP Server to jest program, który, em, robi środowisko serwerowe w naszym Windowsie. Czyli potrzebujemy trzy rzeczy, żeby uruchomić WordPressa u nas na komputerze. Przede wszystkim potrzebujemy P H P, czyli, em, program, który będzie nam interpretował ten skrypt. P H P, czy w, po polsku P H P, to język programowania, który stanowi serce całego systemu. Druga rzecz, będziemy potrzebowali bazy danych, czyli bazy typu MySQL, w której są, są i będą przechowywane wszystkie informacje na temat naszego WordPressa, czyli wszystkie artykuły, ustawienia, komentarze, wszystkie rzeczy. No i trzecia rzecz, którą potrzebujemy, to potrzebujemy Apache'a w Windowsie. E, Apache jest odpowiedzialny za to, żeby w-, na port osiemdziesiąt, czyli ten port, na którym działają przeglądarki, wyrzucić zawartość katalogu. Ja już wcześniej tutaj zainstalowałem sobie program WAMP Server. Instalacja WAMP Servera jest naprawdę bardzo prosta. E, wystarczy wejść sobie W Google wpisać WAMP serwer, oficjalna strona, no i pobrać dana. Wszystko zależy, ilu bitowy mamy system Windows. No i po instalacji już mamy uruchomiony, widać jest ikonka na zielono. Oczywiście też przypominam, że nie tylko można używać programu WAMP Server, ale jest drugi program, który czasem jest nawet popularniejszy, to jest program XAMPP. Równie dobrze można ten program używać. Nie ma tutaj e, znaczenia ani różnicy. No to pobraliśmy sobie WordPressa, no i teraz chcemy go zainstalować. Tak jak mówiłem, u mnie WordPress jest już uruchomiony. Czyli jeżeli wpiszę sobie w przeglądarkę, w przeglądarce adres mojego komputera, czyli localhost, coś się powinno pojawić. Pojawiło się, pojawił się ekran e, startowy. Gdyby coś było nie tak z tym WAMP serwerem czy XAMPPem, gdybyś używał, to po, po wpisaniu localhost by się pojawiła informacja, że strona nieodnaleziona albo e, podobny błąd. Wszystko zależy od przeglądarki, jakiej e, używamy. No dobrze, no to teraz przejdźmy do e, umieszczenia w tym naszym, e, na naszym localhoście mm, tej instalki WAMP, e, WordPressa. To teraz, gdzie to wszystko można umiejscowić? Kliknijmy sobie lewym przycisk na WAMP serwer i zobaczmy, że to jest W W W Directory albo katalog W W W. Ja sobie wybrałem, że WAMP jest zainstalowany na, na WAMP, e, na dysku D i widać, że jest to folder W W W. Gdybyśmy weszli tutaj, to widać, jest instalka WAMPa, no i jest tutaj folder W W W. I teraz, jak widać, ja mam pełno tutaj folderów. To jest z tego e, powodu, że ja tworzę bardzo dużo stron, więc teraz tworzę sobie folder, którym będzie WordPress. No to stworzę sobie ten fo- folder i nazwę go blog. Widać, że jest pusty. To teraz przerzućmy sobie, wejdźmy sobie do folderu, gdzie pobraliśmy naszego WordPressa. Wycinamy, żeby tam na, nie wiem, nie zaśmiecał. I do tego folderu blog wrzucamy tą instalkę. No i teraz, żeby odwołać się do tego folderu, to w przeglądarce musimy wpisać localhost łamane przez blog. No i widać, że nie pojawia nam się jeszcze instalator, tylko ten plik. No ten plik jest niestety w zipie, więc trzeba go rozpakować. No to na, wybierzmy prawy przycisk. Ja akurat do rozpakowania używam darmowego programu siedem zip i dajmy extract here albo wypakuj tutaj.
No, niestety widać, że rozpakowało nam to do tego fol-, jeszcze do folderu, więc my, jeżeli chcemy mieć to dostępnego pod stroną blog, to trzeba zawartość tego folderu przenieść. Czyli skopiujmy sobie i do folderu. Te pliki i foldery są niepotrzebne. I teraz w naszym folderze blog powinno się coś takiego znajdować, czyli trzy główne em, katalogi W P admin, content includes, no i pliki e, P H P. No to przejdźmy teraz do instalacji. Tutaj, jak pamiętasz, pod localhost łamane przez blog było coś takiego. Teraz odświeżamy stronę i przechodzimy do instalacji. Instalacja w WordPressie jest naprawdę bardzo prosta. No to zobaczmy, co tutaj musimy zrobić. Czyli będziemy musieli podać nazwę ba- bazy danych, nazwę użytkownika, hasło użytkownika, adres serwera bazy danych, prefiks tabel. No brzmi może magicznie, ale przejdźmy dalej. Zaczynamy od przycisku Zaczynamy. No i teraz trzeba podać naz-, e, dostęp do bazy danych. My takiej bazy danych jeszcze nie mamy, więc sobie stwórzmy ją. Żeby stworzyć bazę danych, musimy użyć program, programu P H P MyAdmin, który jest w WAMP serwerze. Naciskamy na WAMP serwer i wybieramy P H P MyAdmin. P H P MyAdmin to jest program, który służy do zarządzania bazą typu MySQL. Czyli możemy sobie podglądać, co w tej bazie jest, możemy sobie tworzyć, e, nowe bazy i tak dalej. Wybieram sobie zakładkę bazy danych. No i nazwijmy też tą bazę, niech będzie blog. Jest, udało się stworzyć. Przejdźmy tutaj. Teraz nazwa bazy danych. No myśmy teraz to stworzyli, czyli piszemy blog. Nazwa użytkownika. Jeżeli instalujemy i używamy WAMP serwera, to nazwa użytkownika jest zawsze taka sama. R O O. Skąd to wziąłem? No trzeba było doczytać dokumentację WAMP serwera. Hasło jest bez hasła, też to wynika z, e, dokumentacji dołączonej do WAMP serwera. No i adres serwera bazy danych localhost. W większości przypadków wpisujemy właśnie localhost. No jak mamy te dane skonfigurowane, no to naciskamy przycisk wyślij. Czyli przechodzimy do kolejnego kroku. Teraz chwila prawdy, czy uda nam się, em, uruchomić instalację. Także mamy komunikat. W porządku, złotko. Udało się przebrnąć przez tą część instalacji, więc idziemy dalej. Gdybyśmy nie mieli takiego komunikatu, to znaczy, że coś źle wprowadziliśmy w bazie danej. Naciskamy uruchomienie instalacji.
Wymagane informacje, czyli musimy tutaj wybrać tytuł witryny. No, jak nazwiemy naszą witrynę? No, na początku zaczniemy tworzyć bloga czy stronę poświęconą gotowaniu, prawda? Czyli moje przepisy. Myślnik gotowanie dla każdego. Ten tytuł oczywiście będziemy mogli w przyszłości zmienić. Ustawmy sobie hasło, login będzie Mateusz. Proszę pamiętać, żeby hasła były też w miarę skomplikowane, żeby nie było problemu, że ktoś bardzo łatwo złamie nasze hasło, czyli na przykład nie wpisywać hasła takie jak nazwa użytkownika. Twój adres e-mail. No i tutaj jeszcze pozwól wyszukiwarkom indeksować tą witrynę. Czyli jak to jest zaznaczone, to jest dobrze, znaczy, że Google jak znajdzie naszą witrynę, to od razu ją umieści tam w swoim indeksie. Jeżeli chcemy robić stronę tylko dla nas i tam mają być treści, które mają nie wypłynąć na światło dzienne, to odhaczamy to. My zostawiamy, no i naciskamy zainstaluj WordPressa. Widać, że instalacja trochę trwa, tworzą się bazy danych. No i dostaliśmy komunikat, że, e, że cała instalacja się zakończyła. Także widać, że instalacja w WordPressie jest naprawdę bardzo ekspresowa. No to dobra, zalogujmy się. Tu już jest login wpisany, hasło. I teraz popatrz na adres. Jesteśmy, panel administracyjny jest dostępny trochę pod innym adresem niż to każdy system C M S ma swoje, swoje nazwy, swoje prawa. Zobacz, że localhost blog to jest nazwa naszej strony. Ja może sobie wkleję ten adres obok. Widać? To jest moja strona. Tak wygląda. Zainstalowana. Na razie to będzie miało formę blogu. Natomiast jeżeli chcę zalogować się do panelu, no to przypisuję do blog łamane przez W P admin. Dodatkowo, gdybym sobie zamknął tą zakładkę, to tutaj zawsze pojawia się taki pasek na górze, gdzie mogę sobie wybrać kokpit. No i jestem w kokpicie. Chcę przejść na stronę, wybieram sobie przejść do strony. Oczywiście też e, na potrzeby kursu i na potrzeby ćwiczeń wygodniej jest pracować w ten sposób, że mamy, że pracujemy na dwóch zakładkach. Na zakładce z witryną i na zakładce z kokpitem. Zobacz na ciekawą rzecz, że od razu WordPress jest w języku polskim.